Prawie 2 lata trwały prace nad najszybszym i najbardziej innowacyjnym motocyklem w Polsce. To pierwszy w 100% elektryczny motocykl stworzony przez studentów Politechniki Wrocławskiej. Osiąga prędkość nawet do 200 km na godzinę. Teraz weźmie udział w najbardziej wymagających zawodach dla młodych inżynierów. Tak brzmi silnik pierwszego elektrycznego motocykla szosowego, który wyszedł spod rąk studentów wrocławskiej Politechniki. W pracę zaangażowanych było blisko 60 osób, ale w połowie realizacji projektu wybuchła pandemia, która na chwilę zatrzymała młodych inżynierów. Na chwilę, bo teraz motocykl jest już gotowy do zawodów.
Przede wszystkim ulga i duma. Duma już była oczywiście, gdy pierwszy raz zobaczyliśmy motocykl jeżdżący, mknący faktycznie po torze. Byliśmy w szoku w ogóle, jak kierowca pierwszy raz siedział na tym motocyklu, a już praktycznie jechał jak na swoim motocyklu.
Jak widzieliśmy, jak ten motocykl cały czas się rozwija, buduje, nowe elementy dochodzą, to było takie budujące. No i teraz od 4 miesięcy mamy ukończony motocykl. 4 miesiące już tak naprawdę spędzamy na testowaniu jego parametrów, jego zachowania na prawdziwym torze wyścigowym. Najbardziej innowacyjna jest nasza bateria, gdzie wykorzystaliśmy nasze własne połączenia między ogniwami, które zapewniają równomierne rozprowadzanie ciepła oraz polepszają, zmniejszają rezystancję i zwiększają pobór prądu, przez co większy prąd jest w stanie pójść do silnika, przez co od razu mamy większe osiągi, jeśli chodzi o silnik elektryczny.
A parametry robią wrażenie, wszystko dzięki zastosowaniu wielu innowacji, które na co dzień wykorzystuje się na przykład w branży lotniczej. Nieprzypadkowy jest również sam kształt, który ma maksymalnie zmniejszyć opory powietrza. Co ważne, Lem Photon wyposażony jest w kilkanaście wielostopniowych systemów, które reagują na najmniejszą nieprawidłowość w motocyklu, odcinając dopływ prądu tak, aby kierowca zawsze był bezpieczny.
Jest to w pełni prototyp. Przez konstrukcję, przez układy zawieszenia, przez owiewki. Wszystko jest z naszego autorskiego pomysłu, więc nie znajdziecie drugiego takiego motocyklu na pewno na świecie.
Stworzony przez studentów Lem Photon w następnym tygodniu stanie na linii startu razem z 46 innymi elektrycznymi maszynami w wyścigu Motostudent, czyli najbardziej wymagających zawodach dla młodych inżynierów na świecie.
Wyruszamy do Hiszpanii od 15 do 18 lipca, startujemy na torze Aragon i nasze zawody będą odbywały się w formule czterodniowej, tak znanej właśnie z MotoGP, z Formuły 1, gdzie pierwszego dnia mamy treningi, drugiego dnia również mamy treningi, trzeciego dnia mamy kwalifikacje, a ostatniego dnia mamy wyścig. Poprzeczka jest bardzo wysoko, zwłaszcza przez Hiszpanię, Włochów postawiona, gdzie tam faktycznie kultura motocykli jest bardzo wysoko rozwinięta, ale chcemy pokazać, że Polska i Wrocław też tutaj może coś znaczyć na tej scenie.
Niewiele dni, więc wykorzystamy je jak najlepiej na testy, testy na hamowni, testy jeszcze w terenie, musimy przetestować ostatnie ustawienia i z pewnym motocyklem jedziemy po prostu na zawody.
To jest to, co nasza uczelnia z jednej strony ma najlepsze dla nowych ludzi, którzy przychodzą na studia, jak i z czym się najbardziej szczyci, czyli nie tylko to, Jakie im dajemy zajęcia zorganizowane, ale że mogą sami robić takie rzeczy, które z jednej strony są jakąś tam przyszłością w ogóle cywilizacji, ale też ich uczą tego, żeby robić rzeczy razem, żeby mieć porażki i sukcesy, żeby planować duże przedsięwzięcia.
Studenci po cichu liczą, że przywiozą z Barcelony wiele nagród. W poprzednich latach z innymi projektami zawsze byli w czołówce. Echo24, Oliwia Stasiak.